dwa tysiące dwadzieścia cztery osiemdziesiąt pięćdziesiąt jeden sześćset pięćdziesiąt jeden. Jest to przepiękny na dziewięćdziesiąt pięć procent samczyk niebieski, oryginalny Wierstra. Gołąbek już ma cztery lotki tylko do spierzenia. Pochodzenie tego gołąbka też jest super. Tutaj mamy od strony tatusia, mamy mocny inbred Romario e, od Henka Simosza. Jest to gołąbek typowo na wspólne gołębniki. E, tutaj z tego Romario mamy tutaj e, oryginalny Jorg Hallmann, Romy siedemdziesiąt siedem, jest is bred by Reco Best on Son of Romario, direct from the breeding of front Jorg Hallmann. Romario jest best O L L breeder from siostra Romi siedemdziesiąt siedem. The final winner Algarve Derby, Winter Race dwudziesty drugi rok. I krew Romario była pierwsza Algarve osiemnasty rok, pierwszy Algarve dziewiętnasty rok, pierwszy Witz Falls osiemnasty, drugi Witz Falls dziewiętnasty, ósmy Witz Falls dziewiętnasty. Z tego dodatkowo wiem, Wiersta opowiadał, Sim, Simon opowiadał w tym w dwa tysiące dwudziestym trzecim też z finału Algarve, siadł gołąbek z linii Romario. Dodatkowo, co tu koledzy można powiedzieć, mama tego gołąbka też jest bardzo fajna, bo mama jest półsiostrą do gołębia z złoty medal, siostra zdobyła złoty medal w tamtym roku na olimpiadzie w Holandii. Tu jest gołębie z Hasendoxa, oryginalny Maurice Hasendox, także no, tu jest ładnie wszystko pisane. Przepiękny samczyk, także zapraszam do licytowania.